Cześć, z tej strony Ewelina, zabieram Cię dzisiaj do Sinsay, także chodźcie, chodźcie, wchodzimy już do środka.
This bittersweet heat is suffocating.
Oczywiście wiadomo, że ja lubię zerknąć na manekiny, czyli na wizytówkę sklepu. Patrzymy, co manekin ma na sobie. No i zerkamy też, co tutaj jest obok. Zobaczcie, mamy fantastyczną jeansową kurteczkę. Oczywiście cena siedemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, tak. Ona tak wygląda, tak się prezentuje. Taka stójka zamiast kołnierzyka, to też jest ciekawa opcja. Teraz natomiast pokazuję Wam kamizelę czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Zobaczcie ją dokładniej. Uważam, że też rewelacyjnie wyglądająca. No i tutaj będą dwie kurtki. sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Słuchajcie, nieraz pytacie mnie o rozmiary, więc rozmiary są zazwyczaj od X X S do X X L, także dziewczyny bez obawy. Każda z nas będzie mogła znaleźć tutaj coś dla siebie. Tak, ja często też poruszam daną rzeczą, bo ubranie, po prostu ten materiał inaczej wygląda, jak jest w ruchu. No i tutaj kolejna kurteczka. Ta troszeczkę jest inna, jak widzicie, ma guziki. Tamta miała zatrzaski, ta ma guziki. No i cena sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć.
Kryptonite desire, set my heart afire.
Tutaj taki mały kącik akurat jest, y, różnych akcesorii. Mamy na przykład gumki dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, mamy też opaski, okulary, tutaj jakieś torebki na dole, y, ale ten taki dział z takimi rzeczami jest o wiele, wiele większy tutaj. Y, także no po prostu wiecie, tego wszystkiego jest dużo w Sinsay. To zależy od sklepu, y, jak bardzo ten asortyment w danym sklepie jest duży. Bardzo fajna, taka ciekawa koszula. Y, niby zwykła, słuchajcie, ale jednak niezwykła, bo mamy tutaj takie ściągacze po bokach, zaraz Wam pokażę. Więc możemy sobie ściągnąć tą koszulę z boku przy pasie. No i to też będzie wyglądało inaczej.
czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Koniecznie czekam na Was w komentarzach i ciekawa jestem. Tutaj Was zawsze zapraszam też do komentowania. To mi sprawia ogromną radość, dziewczyny, także zapraszam Was serdecznie, chociaż jakieś serduszko to zawsze mi jest miło. Tymczasem patrzę tutaj na koszulę z krótkim rękawem, czarna, ma kołnierzyk i ma guziczki, takie małe guziki od góry do dołu. A tu panterka, bufiaste rękawki, czyli coś, co jest dłuższy, dłuższy czas modne. Tak poruszam <laughs> i widzimy, jak taka bluzeczka się zachowuje. Ja też po prostu dotykając tą rzecz, widzę, czy ona jest ciężka, czuję to po prostu, czy ona jest ciężka, lekka, no to też zwracam uwagę. No i oczywiście dotykając ją, czuję też ten skład, na który Wy, dziewczyny, często zwracacie uwagę, a często też nie. Długa spódnica, plisowana,
Heat is suffocating. I'm waiting and always
czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć.
desire set my heart afire.
No a tutaj takie bluzeczki czarne. Ja nie zawsze też cenę mówię głosowo, bo jeżeli widać daną cenę, tak jak w tym wypadku, to przecież niekoniecznie za każdym razem muszę tutaj mówić na głos je. Zobaczcie, co my tutaj mamy. Co my tutaj mamy? Super ceny. Odkryj super ceny i kupuj jeszcze taniej. Taka informacja dla nas. I mamy tutaj różne koszule. Słuchajcie, różne fasony, różne składowo, różne wzory. E, jejku, no tutaj po prostu zadziewa się dużo. czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć biała koszula, ale ona ma takie ażurowe, haftowane, y, rękawy. Tutaj natomiast cała jest taka ażurowa. Jak widzicie, z przodu rękawy oraz też tył. Świetnie to wygląda. Mamy też koszulę w paski. I to takie drobniejsze, gęstsze paski. Różne też kolory tych pasków. Mamy, zobaczcie, tutaj takie czerwone, granatowe, niebieskie, tam jest brąz. Także wybór jest szeroki.
Nightmares creep while you and me repeat.
Coś klasycznego, czyli biel i czerń.
I'm waiting and always hesitating.
Oczywiście w atrakcyjnej cenie. No i tutaj zobaczcie coś troszeczkę innego, inny materiał, tak staram się Wam pokazać. A cenowo trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć.
Koszule tutaj też są wzorzyste i w kropeczki, w groszki, w jakieś tam plamki, kwiatki. No po prostu naprawdę tego jest bardzo dużo. Ja tutaj zaledwie Wam trochę tego wszystkiego pokazuję, bo przecież idziemy dalej za chwilkę z tym przeglądem.
Connect the dots straight.
dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć taka bluzeczka i ja ją mierzyłam jakiś czas temu. Zobaczcie, taka bardzo, bardzo zwiewna.
Touch me, soft words whispered in the dark. Set my heart
sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Ponownie panterka. Tam mamy też spodnie do tego, ale zaraz sobie zerkniemy tutaj najpierw na tą bluzeczkę. Widzicie tą cenę? dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć. dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć. I składowo też całkiem fajnie to wygląda. Spódnica. No ona to wiecie też już jest modna i modna. czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. No i zobaczcie, spodnie też pantera.
suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires my heart afire.
Tak wyglądają. A jeżeli chodzi o ich cenę, to dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć.
Heart afire.
Długa czarna spódnica drapowana z przodu, odsłaniająca nam nieco kolano, ale i takie spódnice czasami gdzieś tam potrzebujemy, więc jeżeli coś takiego chcecie, to tutaj jest w cenie dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. No i coś, co mi się bardzo spodobało. Zobaczcie, jak to prześlicznie wygląda. trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Śliczna bluzeczka, taka sweterkowata. Bardzo ładnie wykonana. Wykończone te o takie szczegóły tutaj. Mamy te kokardki z przodu. Zobaczcie na rękawki. Też ażurowa. Rewelacyjna. A tutaj już trzymam coś zupełnie innego. Bluzka niby zwykła, ale za to zobaczcie, jakie ma świetne rękawy. dwadzieścia pięć dziewięćdziesiąt dziewięć.
Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire.
Spodnie i taki sweterek to są rzeczy, które ma na sobie manekin. Zaraz zobaczymy też manekina, ale najpierw te rzeczy. czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć spodnie oraz też czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć sweterek. Zerkamy, słuchajcie, na manekina. I to jest już koniec, koniec dzisiejszego przeglądu. Dziękuję Wam za to, że jesteście, za to, że przybywacie do mnie na kanał. Te przeglądy robię dla Was codziennie z serducha. Życzę Wam wszystkiego cudownego. Do jutra. Pa, pa.